Zespół Szkół Ekonomicznych w Brzozowie oraz Gimnazjum w Trześniowie okazały się najlepsze w 15. Rejonowych Mistrzostwach Pierwszej Pomocy PCK zorganizowanych przez Zarząd Rejonowy PCK w Brzozowie przy współpracy z Brzozowskim Ekonomikiem 28 kwietnia bieżącego roku. W zawodach uczestniczyło 11 pięcioosobowych zespołów reprezentujących 10 placówek z całego powiatu brzozowskiego. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych do rywalizacji przystąpiły Pierwsze Liceum Ogólnokształcące, Zespół Szkół Budowlanych oraz Zespół Szkół Ekonomicznych w Brzozowie. Wśród gimnazjalistów natomiast o pierwsze miejsce walczyli uczniowie z Trześniowa, Przysietnicy, Gimnazjum nr 1 i 2, Starej Wsi, Jasionowa, Brzozowa i Domaradza. Wszystkie ekipy wykazały się znajomością tematu zarówno od strony teoretycznej, jak i praktycznej. Najpierw wszak rozwiązały test, a później sprawnie wykonały czynności ratujące życie i zdrowie poszkodowanych, m.in. w wypadku samochodowym oraz w sytuacji nagłego ataku choroby.
Poradziła sobie młodzież z tym wypadkiem? Gdyby zastała w rzeczywistości taką sytuację, rzeczywiście pomogłaby poszkodowanym?
Większość młodzieży myślę, że poradziłaby sobie poza takimi niuansami, szczegółami, aczkolwiek ogólnie postępowanie młodzieży było jak najbardziej właściwe.
Taki wypadek to jedna z takich najtrudniejszych sytuacji, jeśli chodzi o pierwszą pomoc.
Może nie tyle najtrudniejszy, co dzisiaj na drogach jedno z najczęstszych zdarzeń, z jakim każdy ma dzisiaj, może mieć możliwość styczności.
I rzeczywiście znajdują się w takich sytuacjach czasami, opowiadają, że no, trafili na przykład na jakiś wypadek i udzielili pomocy?
Tak, tak, przytrafia się im. Niekiedy to nawet w rodzinnych sytuacjach, w domu, na ulicy, gdziekolwiek i poprzez te ćwiczenia młodzież przede wszystkim uczy się reakcji i reagowania w odpowiedni sposób na stres, na emocje, jakie towarzyszą tutaj takim zdarzeniom, gdyż większość osób no, nie za bardzo jest po prostu na pierwszy rzut, że tak powiem, nadaje się do tego, gdyż dochodzi do tego stres, duże napięcie emocji, jak już mówiłem. I to wszystko wiąże się na działanie takie bardziej w szoku, więc tutaj młodzież jest szkolona w tym kierunku, że potrafi sobie z tym stresem poradzić, jednocześnie przekładając to na prawidłowe postępowanie schematyczne w działaniach pierwszej pomocy.
Zwycięzcy zarówno Zespół Szkół Ekonomicznych, jak i Gimnazjum w Trześniowie obronili mistrzowskie tytuły wywalczone przed rokiem.
Która z tych stacji dzisiaj sprawiła wam największe problemy?
W każdej stacji były i łatwiejsze osoby poszkodowane, i te trochę trudniejsze. To zależy też od tego, co umiemy i od każdy ratownik umie coś innego lepiej, dlatego rozdzielałam tak, jak wiedziałam, że kto co umie lepiej, nie?
I trafiłaś ze wszystkimi wskazówkami?
Myślę, że tak. Myślę, że dziewczyny dobrze się spisały i dobrze nam poszło. No pierwsze miejsce mamy, także dobrze nam poszło.
To już któryś tytuł dla ciebie pierwszy, czy już zasmakowałeś wcześniej zwycięstwa?
Dla mnie jako kapitana pierwszy.
A gdybyś miała wybierać, której z tych scen nie chciałabyś zastać w rzeczywistości, to na którą byś wskazała?
Myślę, że scena z samochodem była najtrudniejsza.
Dużo ćwiczycie, przygotowując się do tych mistrzostw?
Ćwiczymy, ale nie, no, różne scenki ćwiczymy, nigdy nie wiemy, co będzie, dlatego byliśmy też trochę zszokowane, co na przykład było. Samochód był dla nas naprawdę ciężki, trudny.
W scenie wypadku samochód uderzył w motocykl, po czym wzburzony kierowca samochodu wyskoczył z pojazdu i zaczął krzyczeć na motocyklistę. Ten nie reagował, zaś przypadkowy świadek zdarzenia zemdlał na widok rannego.
Zauważyliśmy wypadek. Jeden pan spadł z motoru. Jeden pan po prostu się uderzył w głowę w kierownicę i miał rozwalony nos. Wyszedł, był przytomny. Musieliśmy zaopatrzyć ten nos i sprawdzić, czy nie ma jeszcze więcej jakichś ran. Okazało się, że ma obojczyk złamany i musieliśmy też to oczywiście zawrzeć w temblak, zrobić tutaj drugą chustę przewiązać. Jedna dziewczyna była bardzo spanikowana, no i zemdlała nam. Musieliśmy nogi do góry, jak to się robi, no i odzyskała przytomność, no i wsparcie psychiczne. I przede wszystkim musieliśmy też zabezpieczyć miejsce wypadku, aby nie doszło do kolejnych wypadków.
To wsparcie psychiczne na czym polega?
Musimy podtrzymać cały czas rozmowę z poszkodowanym, nie mówić mu, co ma zrobione, najlepiej, żeby nie patrzył w ogóle na swoje rany. Rozmawiać o czymkolwiek, o czym to się, tylko oczywiście nie wspominać o jakimś pogrzebie, takich smutnych rzeczach, tylko wszystko na wesoło, rozśmieszać go, mówić, że wszystko będzie dobrze, że się tu nic nie stało.
Ratownictwo to jest jakieś szczególne zainteresowanie twoje?
Tak, wybieram się teraz do liceum, też na kierunek promedyczny, potem mam nadzieję, że na studia medyczne. No i może w przyszłości będę lekarzem.
Pozostałe dwie inscenizacje dotyczyły pobicia oraz nieszczęśliwego zbiegu okoliczności na strzelnicy podczas łuczniczego treningu.
Co się tutaj wydarzyło, że potrzebna była pomoc ratowników?
To znaczy była jakaś kłótnia rodzinna. Chłopaki pobili się o dziecko, nie wiedzieli, czyje jest. Jeden chłopak miał uszkodzone żebra, drugi podciął sobie żyły i kobieta w ciąży. Co się stało z kobietą w ciąży?
Miała cukrzycę.
Miała cukrzycę, więc straciła przytomność, trzeba było jej podać insulinę. Także wszystkim się zajęliśmy i już wszystko jest w porządku.
A miałaś kiedyś w rzeczywistości takie zdarzenie?
Nie, ale myślę, że dałam sobie radę.
Na strzelnicy nieświadomy mężczyzna wszedł na linię strzału i został trafiony w nogę. Biegnący mu na pomoc zawodnik potknął się i skręcił kostkę, a instruktor czuwający nad prawidłowym przebiegiem zajęć nie wytrzymał napięcia i dostał zawału serca.
Tutaj nie tylko do jednego nieszczęścia doszło, ale do całej serii nieszczęść.
No niestety.
I jakie czynności musieli wykonać ratownicy, żeby doprowadzić sytuację do jakiejś takiej stabilizacji?
No na początku zabezpieczamy miejsce wypadku, jako kapitan wyznaczam osoby, następnie wyznaczam osoby do poszczególnych stacji. Później zbieramy ogólnie, patrzymy, czy jest przytomny, zbieramy wywiad, chodzi o chorobę i tak dalej. No i później na przykład tak jak przy kostce, no to tam stabilizujemy kostkę, przy zawale Koleżanka przez cały czas musiała sprawdzać oddech, po kolei wszyscy podchodziliśmy do fantoma, żeby resuscytować. No i co jeszcze, bo było też puszczenie strzału, no tutaj musieliśmy ustabilizować ogólnie nogę i tak samo strzałę, żeby się nie ruszała. Zadzwoniłam po pogotowie i po policję. No i tak, no to w sumie to tyle.
Który z tych przypadków tutaj był najtrudniejszy?
Znaczy wydaje mi się, że postrzelenie strzału i zawał, no bo przy zawale właśnie każdy ratownik musi podejść i resuscytować. Ogólnie jeżeli takie coś by się zdarzyło tak w realnym życiu, to co 2 minuty każdy ratownik musi tak jakby się zmieniać, żeby
Wszyscy uczestnicy otrzymali nagrody i upominki ufundowane przez Starostwo Powiatowe w Brzozowie, które wręczyły Ewa Szerszeń, naczelnik Wydziału Organizacyjno-Administracyjnego Starostwa Powiatowego w Brzozowie oraz Danuta Gwizdała, prezes Zarządu Rejonowego PCK w Brzozowie.